Ja cześć, siemaneczko, z tej strony Intruzek i dzisiaj wam pokażę, jakie są drzewa w Minecraft i też dużo innych rzeczy. Dobrze, zaczynamy od sadzonki ciemnego dębu. Stawiamy tak, ale po prostu nic nam nie urośnie, bo potrzeba nam 3 sadzonki, żeby urósł ten ciemny dąb. Nie trzeba wszystkie na jakby błonić, no i wyrośnie nam wielki jeden dąb. A teraz przejdźmy do akacji. Akacja to jest taka krzywa jak zawsze. Ją trzeba tylko jedno. To wyrośnie nam albo proste, albo krzywe drzewo. A teraz tropikalna. To jest, zależy tak jak dąb, jak ten czarny dąb, ale po prostu trochę jak chcecie. Sadzimy małego, to wyjdzie nam takie malusie. Ale jak zasadzimy znowu 4, to wyjdzie nam ogromne, najwyższe drzewo w Minecrafcie. No i przejdźmy do brzozy. Brzozy to jest jak normalny dąb, urośnie nam taka. No i dęb. To urośnie nam dąb, zwykły dąb. Ale jak chcemy, żeby ten dąb był większy, to płytki naciskowe. Możemy na przykład jakieś, gdzie jest dębowa, żeby było. O, dębowa płytka naciskowa. Robimy tak. Sadzimy dąb i to powinno zadziałać. Powinien być większy. Albo <laughs> nie. A, to się robiło z bruku. Gdzie jest tu jakiś bruk? Albo gdzieś użyty? Nie. Bruk. Tak, o, robiło się to tak. Tak. O. I tutaj się wsadzało dąb. I powinien nam, mówiłem, urość taki olbrzym. I na tym możemy jeszcze raz zrobić i to jeszcze raz i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. Jak chcemy. No i zobaczcie. Tutaj jeszcze raz. Dobra, nie będę was zanudzał, ale tak już zrobię. Tak, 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 tak i tak, tak. No i nam urośnie jeszcze taki sam dąb. I możemy tak w nieskończoność. No i dobra. Jeszcze nam zostały trochę 2 minuty. O, i właśnie pominąłem świerk. Świerk to jest takie drzewo, tylko chrapniemy się.
Dobra, to nam zajmie kilka sekund. Albo nie. O, wiem, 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 wiem. Alchemia, noktowizja, oczywiście, a co? I już. Dobra. To jest tutaj sadzonka tropikalna. Gdzie ona była? Pewnie już urosła. Gdzie ona? Dobra, nieważne. No to tutaj sadzimy i wyrośnie nam świerk. Ale jak chcemy większy świerk, to oczywiście 4. A rośnie taka tuba. Nie, to jest większe. To jest większa ta tuba. I tutaj mamy idealne też na zrobienie też tuby wielkiej. O! I mamy największy. <laughs> Dobra, no to zostało nam jeszcze jedną minutę. No i przejdźmy do takiej fajnej rzeczy. Tutaj jak jest myszka, jak mamy myszkę, to jest lewy przycisk, prawy przycisk, ale po środku jest takie coś, co nie, co możemy ruszać. Ale jak się tym wciśnie w bloki, na przykład w to, to będziemy mieć ten czarny beton, co nie? I tak z wieloma rzeczami. I to jest taka porada, a my już musimy kończyć, więc nara! I oczywiście jeszcze nie nara, bo proszę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Witam się, pa i nara!